Hej, hej, jestem Carmela i witam Was w przeglądzie trzech mini zestawów od Sim Celebrity. Łącznie dwadzieścia nowych obiektów, włosy, ubrania, buty, jakieś też dodatki do włosów i zaczynamy sobie przeglądać właśnie od włosów. Ja uwielbiam włosy od tej autorki, naprawdę są zawsze bardzo dobrze wykonane. Tutaj mamy takie dwa fajne kucyki, kolejne włoski to są mega, mega długie włosy, również bardzo ładne, maxi Match, świetne wykonanie i kolejna fryzura jest bardzo podobna, właściwie to jest to samo co ta poprzednia, tylko tutaj macie jeszcze takie e, dwa wypuszczone mm, kosmyki włosów i kolejna e, to jest takie ombre, które będzie jeszcze fajniej chyba wyglądać z, e, z tego co kojarzę, to tutaj w dodatkach mamy taką nakładkę, która będzie nam e, dowolnie modyfikować te końcówki, więc zaraz Wam to pokażę. I jeszcze, e, jeszcze jedna tak propozycja, również ombre z, mm, z takimi wypuszczonymi kosmykami i również mamy tutaj kucyka, bardzo fajny kucyk z wypuszczonymi pasemkami oraz kucyk e, dokładnie, grzecznie zaczesany. Włosy super, ja jestem zachwycona. Pokażę Wam może jeszcze teraz te, e, te tutaj nakładki. Właśnie, o to jest to, o czym Wam mówiłam. Możecie sobie e, nałożyć na dowolne mm, włosy któreś z tych właśnie takich długich e, i wymienić końcówki na inny kolor. Bardzo mi się to podoba, jej, śliczne to jest. I również macie takie zmiany kolorystyczne na tej fryzurze z mm, kucykami. Tutaj też możecie sobie poszaleć, ustawić inne kolorki. Wow, jakie piękne! No ten różowy naprawdę robi wrażenie, więc, więc mega, mega fajnie można sobie tutaj właśnie poszaleć. Ja Ci, kochana, zostawię może na razie e, włoski w tym odcieniu, bo w tym Ci jest bardzo, bardzo do twarzy. I przejdziemy sobie teraz do nakryć głowy, bo tutaj mamy spineczki, bardzo ładne spineczki. W sumie nie ma się do czego przyczepić również. Ja naprawdę jestem zawsze zachwycona tą jakością wykonania, jeśli chodzi o tę, o tę autorkę, e, więc bardzo, bardzo mi się podobają, będę wykorzystywać. I takie przeurocze jeszcze z serduszkami oraz takie zwykłe, proste. One by chyba lepiej pasowały do tej fryzury, o do tej właśnie. Tutaj zdecydowanie lepiej pasują, nawet ona jest tak zaczesana, jakby była specjalnie uczesana pod, e, pod te spineczki. No i lecimy dalej, weźmiemy się teraz za górną część garderoby, tylko w sumie, wiesz co, ja bym Ci zmieniła te włosy, bo te włosy nam trochę zasłaniają, więc weźmiemy sobie na razie taki kucyk. O, w sumie te spinki też do tego kucyka pasują, więc całkiem fajnie. No i lecimy z bluzeczką. Bluzeczka mm, króciutka, no króciutka. Ja fanką takich krótkich bluzek nie jestem, ale to mi się podoba. To jest takie szalone i to jest takie imprezowe i myślę, że do nastolatek, dla nastolatek i dla takich e, imprezujących simeczek będzie idealne. To jest oczywiście w zestawie kolorystycznym e, z tą spódnicą, którą widzicie na dole I mamy również taką zwykłą bluzeczkę, to mi się już dużo bardziej podoba, bo to jest krótkie, ale mimo wszystko jest takie bardziej codzienne, neutralne i możecie sobie to spokojnie wykorzystywać w takich bardziej stonowanych stylizacjach. No i lecimy sobie teraz do dolnej części garderoby. Tutaj jest ta spódniczka, którą już widzieliście od początku w sumie filmu, ale pokażę Wam inne kolorki, bo naprawdę, naprawdę są fajne. Te wzory też mi się podobają, mimo że to są takie mm, dziwne szlaczki, to i tak mi się to nawet całkiem podoba na tej e, spódnicy. I fajne jest też to, że tutaj na przykład w tych wersjach kilkukolorowych wymieniane są te, e, wymieniany jest ten kolor majtek, więc to mi się również podoba. No i przechodzimy sobie do spodni, tylko jak będę Wam spodnie pokazywać, to zdejmę jej te buty, bo nam się trochę brzydko wcinają. Spodnie bardzo fajne, nie są dopasowane, nie są to rurki, ale i tak mi się podobają. Ja jestem fanką właśnie e, raczej takich dopasowanych spodni rurek. Uuu, jak ładnie z tyłu skrojone, ale myślę, że spokojnie będę takie wykorzystywać, bo staram się, żeby ci moi simowie to byli tacy no różnorodni, żeby ich ubierać e, nie zawsze w ten sam sposób, bo zawsze bym najchętniej zakładała rurki i jakiś, e, jakiś podkoszulek, ale staram się, żeby oni wyglądali różnie, więc myślę, że mi się przydadzą. Krótkie spodenki też całkiem fajne. Dajcie znać, czy Wam się ta paczka podoba właśnie i dajcie mi znać, jakich chcielibyście, żebym Wam poszukała paczek. Jestem mega ciekawa, czego potrzebujecie najbardziej i oczywiście będę się wtedy mogła skupić bardziej na Waszych potrzebach. Jeśli chodzi o rzeczy na całe ciało, to tutaj niestety nie doszło nam nic nowego, ale myślę, że ten dół i ta góra naprawdę fajnie e, razem grają i ja Ci w sumie mogę zostawić te spodenki z paseczkiem, tylko może o w takim, w takim ładnym kolorku, o w takim i przejdziemy sobie teraz do butów, bo w dodatkach też tutaj nic nie ma, więc tak lecimy z tymi butami.
Ah. Hmm.
No buty dla mnie zacne, takie mega, mega dziwne i też to nie są buty, które wiecie, możecie sobie założyć e, do pierwszej lepszej stylizacji, bo nie będą pasowały do każdego ubioru, ale są tak fikuśne i są tak dziwne i tak odjechane i tak przy tym fajne, e, że myślę, że warto sobie tę paczkę pobrać właśnie chociażby ze względu na te buty.
<laughs>
Mi te buty się od razu rzuciły w oczy i naprawdę mega mi się spodobały, więc myślę, że w połączeniu właśnie z mm, tą spódnicą i tym topem, no to mamy taką mega ciekawą propozycję, odjechaną wręcz, więc naprawdę myślę, że warto sobie pobrać. Dajcie znać oczywiście, co Wy sądzicie, jak Wam się ta, tak, te kolekcje podobały. Linki macie w opisie, tylko pamiętajcie, żeby usunąć spację i wtedy możecie sobie po skopiowaniu możecie sobie właśnie usunąć spację i skorzystać z tych linków. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że dzisiejsze mody Wam się podobały. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, komentarza i subskrypcji, jeśli jeszcze nie subskrybujecie.
Hmm.
Dzięki za oglądanie, no i cześć!